Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ostatni czwartek miesiąca września. Moi drodzy, dzisiaj będzie o wokaliście, który prowadził przez dwa lata wspólnie z Izabelą Krzan Koło Fortuny, jak i przez pięć lat prowadził program muzyczny Jaka to Melodia. Ta osoba e, założyła niedawno pensjonat i nie wiem, czy jest otwarty, czy nie. Miało być to w tym miesiącu. Pensjonat o nazwie Brzozowy Dwór na Zamojszczyźnie, po swoich dziadkach, pradziadkach. Niedawno ta osoba odkupiła od państwa, ponieważ było za P R L-u, w pewnym momencie zostało to wywłaszczone przez państwo. Kiedyś było także siedzibą Gestapo i N K W D. Co ciekawe. No chyba już wiecie, o kim będzie mowa, ale może nie do końca, więc tylko jeszcze powiem z takich ciekawostek, że ta osoba pod koniec roku i w styczniu ma przebywać w Stanach Zjednoczonych, jak i na Karaibach, i ta osoba będzie wykonywać swoje utwory. Będzie też w pewnym momencie pływać po, pływać po Morzu Karaibskim, po Zatoce Meksykańskiej być może też zahaczy, a na pewno po Morzu Karaibskim. I ta osoba będzie na wycieczkowcach śpiewać, ale też wiem, że ma w Stanach Zjednoczonych na lądzie <laughs> grać swój koncert. Ale jeżeli jeszcze nie wiecie, o kim mowa, to podpowiem, że utwór o nazwie Tak Blisko to chyba wszyscy yy, kojarzą.
ale też inne utwory, które w ciągu około dziesięciu lat, czy nawet ponad od momentu powstania piosenki Tak blisko wykonał trochę. Stworzył parę innych utworów i powiem Wam szczerze, że ja te utwory odsłuchałem i naprawdę uważam, że ma talent. Rafał Brzozowski w rzeczy samej. Moi drodzy, Rafał Brzozowski urodził się ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Warszawie. Polski pre-, piosenkarz, prezenter telewizyjny, konferansjer i osobowość medialna, były zapaśnik. Syn Grażyny i Zdzisława Brzozowskich, jego ojciec był utytułowanym zapaśnikiem. Między innymi zajął pierwsze miejsce na Mistrzostwach Świata Weteranów w Warszawie oraz na Światowym Festiwalu Zapaśniczym w Tokio. Rafał Brzozowski dorastał w Nowym Dworze Mazowieckim. Ma dwóch braci, młodszego o dwa lata Pawła i młodszego o siedemnaście lat Adama. W dzieciństwie zaczął pobierać lekcje gry na pianinie. Będąc nastolatkiem występował w klubie garnizonowym i na weselach. Podczas nauki w szkole muzycznej samodzielnie nauczył się grać na gitarze. Był członkiem zespołu Kamartin, Marcina Kiliana, a także pracował jako prezenter muzyczny i konferansjer. Podobnie jak jego ojciec trenował zapasy, ukończył studia na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie, uzyskując wykształcenie nauczyciela wychowania fizycznego. Jeszcze w czasie studiów pracował jako trener personalny na siłowni, a w dwa tysiące szóstym zdobył brązowy medal Akademickich Mistrzostw Polski w zapasach. Brał udział w meczach reprezentacji artystów polskich. Z powodu kontuzji kręgosłupa przerwał karierę sportową. Kariera zawodowa. W dwa tysiące drugim otrzymał wyróżnienie w programie T V P dwa Szansa na sukces za wykonanie piosenki W Saskim Ogrodzie w odcinku z udziałem zespołu Szwagier Kolaska. W dwa tysiące trzecim został członkiem zespołu Emigranci. Pobierał lekcje śpiewu u Saszy Katajewa. W dwa tysiące siódmym nawiązał współpracę muzyczną z Markiem Kościkiewiczem, a w dwa tysiące ósmym został wokalistą jego zespołu Mono.
Jesienią dwa tysiące jedenastego wziął udział w przesłuchaniach do programu do T V P dwa The Voice of Poland. Trafił do grupy prowadzonej przez Andrzeja Piasecznego. Ostatecznie odpadł tuż przed finałem. Po udziale w programie wydał single Nie mam nic i Na dobre masz zawsze mnie, który został wykorzystany jako motyw muzyczny serialu Na dobre i na złe. W dwa tysiące dwunastym wydał singiel Tak blisko, który stał się ogólnopolskim przebojem radiowym i za który dwudziestego lipca otrzymał nagrodę telewidzów w kategorii Hit Lata na gali rozdania S K Music Awards dwa tysiące dwanaście. czwartego sierpnia za wykonanie piosenki y, Pozowi mienia cicho po imieni y, zdobył srebrny samowar na festiwalu piosenki rosyjskiej. siódmego sierpnia wydał swój debiutancki album studyjny pod tytułem Tak blisko. W pierwszej połowie dwa tysiące trzynastego został ambasadorem akcji społecznej Mam haka na raka, mającej zachęcać do profilaktyki nowotworowej, a siódmego lipca wystąpił na koncercie Lato Z i Dwójki w Kołobrzegu, na którym odebrał nagrodę za najlepszy występ na festiwalu. Wiosną dwa tysiące czternastego uczestniczył w pierwszej edycji programu rozrywkowego Polsatu Dancing with the Stars, Taniec z Gwiazdami, a jesienią zajął drugie miejsce w finale programu rozrywkowego T V P dwa Super Starcie oraz wydał dwa albumy Mój Czas i Na Święta. Ponadto wziął udział w nagraniu utworu Live It, będącego hymnem Mistrzostw Świata w piłce ręcznej mężczyzn dwa tysiące piętnaście oraz nagrał piosenki Z kopyta kulig rwie i Pójdźmy wszyscy do stajenki na potrzeby albumu świątecznego pod tytułem Siemacha po kolędzie. W listopadzie dwa tysiące piętnastego wydał album studyjny pod tytułem Borysewicz i Brzozowski, którą nagrał w duecie z Janem Borysewiczem.
W dwa tysiące siedemnastym został gospodarzem teleturnieju T V P dwa Koło Fortuny oraz opiekunem jednej z drużyn w talent show T V N Mali Giganci. W lutym z utworem Sky Over Europe, nad którym pracował z Marcinem Kindlą i Markiem Dutkiewiczem. Zakwalifikował się do finału polskich eliminacji do sześćdziesiątego drugiego konkursu piosenki Eurowizji. osiemnastego lutego wystąpił w finale selekcji i zajął, e, drugie miejsce po zdobyciu szesnastu punktów, w tym osiem punktów od jurorów i osiem punktów od widzów, przegrywając tylko z Kasią Moś. We wrześniu poprowadził finał krajowych eliminacji do piętnastego konkursu piosenki Eurowizji Junior, a trzydziestego pierwszego grudnia współprowadził koncert sylwestrowy T V P dwa organizowany w Zakopanem. W dwa tysiące osiemnastym poprowadził Międzynarodowy Festiwal Talentów imienia Anny German w Zielonej Górze i koncert, e, Przebój na Mundial w ramach pięćdziesiątego piątego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego poprowadził kolejny Międzynarodowy Festiwal Talentów, e, imienia Anny German w Zielonej Górze. W maju zasiadł w polskim składzie jurorskim sześćdziesiątego czwartego konkursu piosenki Eurowizji. Latem poprowadził trasę muzyczną Lato, Muzyka, Zabawa, a we wrześniu został gospodarzem teleturnieju T V P jeden Jaka to Melodia, za co w lutym dwa tysiące dwudziestego został uhonorowany telekamerą dla osobowości telewizyjnej. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego podczas pięćdziesiątego siódmego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu współprowadził koncerty Opole na start i Od Opola do Opola, a także wziął udział w koncercie premiery z utworem Gentleman. Jesienią współprowadził, e, drugą edycję programu T V P dwa The Voice Senior, a dwudziestego dziewiątego listopada współprowadził finał osiemnastego konkursu piosenki Eurowizji Junior organizowany w Warszawie. W grudniu był jednym z prowadzących świąteczny koncert życzeń oraz koncert Sylwester Marzeń w T V P dwa. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego poprowadził drugą edycję programu The Voice Senior. ósmego marca wystąpił podczas koncertu T V P dwa Za zdrowie pań organizowanego z okazji Dnia Kobiet.
dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego w programie T V P dwa Pytanie na śniadanie ogłoszono, że został reprezentantem Polski z utworem The Right w sześćdziesiątym piątym konkursie piosenki Eurowizji. Przed udziałem w konkursie wykonał utwór podczas finałowego odcinka czwartej edycji programu T V P dwa The Voice Kids i finałowego odcinka drugiej edycji programu T V P dwa Dance, Dance, Dance. Ponadto wystąpił w duecie z Senhit, reprezentantką San Marino w programie jako, e, Jaka to melodia, z którą zaśpiewał przebój zespołu ABBA e, Waterloo. dwudziestego maja wystąpił w drugim półfinale Eurowizji i zajął czternaste miejsce, przez co nie zakwalifikował się do finału. Udział Brzozowskiego w konkursie wzbudził kontrowersje i był krytykowany ze względu na poziom piosenki eurowizyjnego występu, jak i fakt, że nie ujawniono okoliczności wyboru reprezentanta przez Telewizję Polską, gdy Brzozowski był zawodowo związany z T V P. trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego wystąpił podczas koncertu T V P jeden Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, poświęconego Krzysztofowi Krawczykowi. Latem występował podczas trasy T V P dwa Lato Muzyka Zabawa Wakacyjna Trasa Dwójki. dwudziestego trzeciego lipca opublikował singiel Głośniej. czternastego sierpnia współprowadził i e, wystąpił na koncercie T V P jeden Abba Ojcze Festiwalu Muzyki Festiwalu Muzyki Chrześcijańskiej na Jasnej Górze. czwartego września wystąpił podczas koncertu Wielkie Przeboje Małego Ekranu na pięćdziesiątym ósmym Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. dwudziestego ósmego października zaśpiewał na gali French Touch dwa tysiące dwudziesty jeden transmitowanej przez T V P dwa. piątego grudnia wystąpił na koncercie T V P jeden Murem za polskim mundurem. dwudziestego czwartego grudnia T V P jeden wyemitowała koncert kolęd w Bazylice Katedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Pelplinie e, Dzień, Dzień dziś wesoły, podczas którego jednym z wykonawców był Brzozowski. trzydziestego pierwszego grudnia był jednym z prowadzących i artystów występujących na koncercie T V P dwa Sylwester Marzeń z dwójką. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego e, współprowadził trzecią edycję e, The Voice Senior. dziewiętnastego lutego współprowadził program Tu bije serce Europy, wybieramy hit na Eurowizję, w którym wystąpił również jako muzyczny gość specjalny. dwudziestego siódmego lutego wystąpił w koncercie T V P Solidarni z Ukrainą. W czerwcu wziął udział w pięćdziesiątym dziewiątym Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. W październiku wystąpił na gali siedemdziesięciolecia T V P. W tym samym miesiącu wydał płytę Zielone I Love You. W ramach jej promocji T V P jeden wyemitowała koncert o tym samym tytule. Wydawnictwo promowały single W kinie i W zimnych dłoniach chęć z pochodzącym z albumu utworem W pokoju hotelowym. Zakwalifikował się do konkursu premiery w ramach sześćdziesiątego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, w którym zajął pierwsze miejsce przyznane od jury. No i tutaj, jeśli chodzi o takie ciekawostki, no to życie prywatne i charakterystycz-, i charakterystyka muzyczna oraz inspiracje. W latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego był w związku z Anną Tarnowską. Interesuje się wędkarstwem. W dwa tysiące dwudziestym drugim zajął drugie miejsce w dwudziestych piątych zawodach wędkarskich aktorów imienia Mariana Łącza. Karierę muzyczną rozpoczynał w zespole rockowym. W solowym repertuarze ma głównie piosenki popowe. Na potrzeby albumu Moje serce to jest muzyk nagrał piosenki w stylu jazzowo-swingowym. Podczas występów scenicznych nie tylko śpiewa, ale często również gra na gitarze lub na instrumentach klawiszowych. Wśród swych inspiracji muzycznych wymienia artystów takich jak Stevie Wonder, Michael Bublé, Freddie Mercury, Michael Bolton i Tina Turner.
No i tutaj jeszcze tylko single i oraz nagrody i nominacje. Single dwa tysiące dwunasty rok, Tak blisko. Katrina, gościnnie Liber. Gdy śliczna panna, dwa tysiące trzynasty, Za mały świat, Nie mam nic, Za chwilę przyjdą święta, Magiczne. A nie, przepraszam, już dwa tysiące czternasty, to jest Magiczne słowa, reszta się zgadza. dwa tysiące czternasty, Magiczne słowa, Świat jest nasz, Linia czasu. dwa tysiące piętnasty, Kto, Jeden tydzień, Słowa na otarcie łez. Słowa na otarcie łez wykonuje nie tylko Rafał Brzozowski, ale też Jan Borysewicz. dwa tysiące szesnasty, Zaczekaj, tyle kłamstw co prawd. dwa tysiące siedemnasty, Sky Over Europe, Już wiem. dwa tysiące dziewiętnasty, Świąteczna Melodia. dwa tysiące dwudziesty, Gentleman. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, The Right, Głośniej. dwa tysiące dwudziesty drugi, W kinie, W zimnych dłoniach, Chęć. Nagrody i nominacje. Rok dwa tysiące dwunasty, S K Music Awards, hit lata, rezultat wygrana. Festiwal Piosenki Rosyjskiej, rywalizacja Złoty Samowar, rezultat drugie miejsce. dwa tysiące trzynasty, Top Trendy dwa tysiące trzynaście, największe przeboje roku, rezultat nominacja. dwa tysiące trzynaście także jeszcze Super Jedynki, kategoria Super Artysta, Super Występ, rezultat podaję kolejno, wygrana i nominacja. S K Music Awards dwa tysiące trzynaście, najlepszy artysta, taka kategoria, rezultat nominacja. dwa tysiące piętnasty Super Jedynki, kategoria Super Artysta, rezultat wygrana. I dwa tysiące dwudziesty rok Telekamery Teletygodnia, kategoria osobowość telewizyjna i rezultat wygrany. I tutaj tylko chwilę co odnośnie Rafała Brzozowskiego, to chyba wszyscy już wiecie, ale on prowadził do dwa tysiące dwudziestego czwartego, no właściwie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo z tego co mówił w jednym z wywiadów, to jest tam miał mieć nagrane odcinki do lutego, ale później się dowiedziałem, ale to już on nie mówił, No, czasami ja śledzę akurat to, co mówią media plotkarskie, czy te w ogóle portale, to tylko tu mówię. No z tego, no potem no wiem, że sama Jaka to Melodia natomiast podała, że dwudziestego szóstego maja to wtedy było, to był ostatni premierowy odcinek, gdzie, co ciekawe, ta strona o nazwie Jaka to Melodia, fanpage, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, to mu podziękował, ale no niestety szkoda tylko, że mm, nie podziękowali w pełni, bo dla mnie to nie jest do końca podziękowanie, skoro trzydziestego pierwszego sierpnia, kiedy już było z Robertem Janowskim, się okazało, że do tego odcinka Rafał Brzozowski nagrał y, pożegnanie z widzami. Niestety y, T V P tego nie wyemitowało. Za to Rafał Brzozowski pożegnał się z widzami na swoim fanpage'u na y, Facebooku. A co do piosenki, to tylko powiem, a jeszcze będę, myślę, że stworzę w pewnym momencie vlog, gdzie będę mówił o Rafale Brzozowskim i Robercie Janowskim. Tutaj omówię, tam omówię szczegóły, tutaj tylko jedno powiem. Jak y, ja oglądałem choćby y, Szansę na sukces jeszcze z Markiem Sierockim, ale trochę z Arturem Orzechem, to powiem wam szczerze, jak oglądałem nawet te programy na żywo, jak był finał czegoś, tam w Szansie na sukces, to zauważyłem, że jeżeli komuś podpasuje piosenka, to może wygrać. Tutaj akurat, ale w ogóle ja uważam, że nie każdy ma, yy, że tak powiem, talent do wykonywania wszystkich utworów i myślę, że też nikt nie ma. Ja zauważyłem, że jedna piosenka może podpasować i ta osoba rzeczywiście dobrze zaśpiewa i ma do tego głos, ale jak dadzą jej już co innego, no to niestety może się okazać inaczej. Więc tutaj, no, co do tego konkursu piosenki Eurowizji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ja tak jak mniej więcej słuchałem, to powiem wam tylko, wiecie czego zabrakło? Tego Być, być może, być może mogło mu to podpasować, tylko pod jednym warunkiem, że niestety to w Eurowizji to widać. Oczywiście jakiś ruch czy jakieś okazywanie emocji, ale najwięcej musi być tego głosu. Trzeba się na tym skupić. Bo tak, to ja zauważyłem, więcej po prostu było choreografii niż jakiego takiego śpiewu. Niestety ta choreografia, te poruszanie się przeważyło szale i niestety gdyby było inaczej, prawdopodobnie by się dostał do y, finału. A tak, no nie dziwota. Więc y, tutaj no takie moje y, zdanie jest w tej kwestii. Ale jedno jest pewne, jak ja oglądałem Szansę na sukces z Markiem Sierockim, ale trochę z Arturem Orzechem, powiem wam szczerze. I myślę, że nie ma takiej osoby, której wszystkie piosenki podpasują. Po prostu każdy w pewnym momencie jedną piosenkę wykona dobrze i ma głos do tej piosenki, ale drugą czy tam którąś piosenkę by miał wykonać, się okaże, no nie ma głosu. No, no nie ma, no i nie będzie mieć. Także to tyle z mojej strony, a szczegóły odnośnie tego to będę mówił. Mam nadzieję, że stworzę vloga na temat Ro- Rafała Brzozowskiego i Roberta Janowskiego i tam będę mówił szczegóły właśnie też odnośnie zwolnienia Rafała Brzozowskiego. Też będę mówił właśnie w tym kontekście. No to mm, zauważyłem, że T V P nie miało żadnego argumentu, żeby go zwolnić. No. Także to powiem i zrobiono według mnie kosztem yy, widza. Ale szczegóły to powiem we vlogu, gdzie będę mówił o Rafale Brzozowskim jeszcze i trochę powiem o Robercie Janowskim. Powiem, co sądzę odnośnie powrotu Roberta Janowskiego do Jaka to Melodia i jak ja oceniam jego prowadzenie programu po latach, jakiej to melodii, a jak on wcześniej prowadził to, i porównam go z Rafałem Brzozowskim. Dziękuję bardzo, moi drodzy. No i cóż, do zobaczenia i komentujcie, polubiajcie i jak chcą udostępniajcie, dajcie dzwoneczek i subskrybujcie. A dzwoneczek, żebyście mieli mieli po prostu, żebyście mogli być informowani na bieżąco. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.